W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza pokażemy informacje o sytuacji epidemiologicznej w Oświęcimiu. Powiemy o szóstej edycji Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego. Porozmawiamy o przygotowaniach do roku szkolnego w dobie koronawirusa. Zaprosimy na zajęcia do O C K, zapowiemy koncert nad Sołą oraz premierę filmu Oświęcim Praga. A na koniec zaprosimy do Muzeum Zamek na Święto Miasta Historycznie. W powiecie oświęcimskim stan na dwudziestego siódmego sierpnia zanotowano sto czterdzieści cztery przypadki zakażenia koronawirusem. Najwięcej zachorowań utrzymuje się w Brzeszczach, gdzie odnotowano sześćdziesiąt jeden chorych osób. W Oświęcimiu jest ich jedenaście, w Kętach choruje siedemnaście osób, w gminie Oświęcim dwadzieścia trzy, w Chełmku dziesięć, Osiek jedenaście, Zatorze cztery, Przeciszowie pięć, Polance Wielkiej dwa. Na kwarantannie domowej w całym powiecie oświęcimskim przebywa czterysta dwadzieścia sześć osób, w tym w Oświęcimiu czterdzieści sześć. Wojewoda Małopolski uwzględnił wniosek miasta i pozwolił na ponowną działalność placówek wsparcia dziennego w Oświęcimiu. Usługi opiekuńcze dla seniorów w Dziennym Domu Pomocy i dla podopiecznych Środowiskowego Domu Pomocy ruszyły wcześniej niż w innych gminach powiatu, bo już dwudziestego piątego sierpnia. Pierwotnie działalność placówek z uwagi na sytuację epidemiczną w powiecie oświęcimskim została zawieszona decyzją wojewody do trzydziestego sierpnia. Uwzględniając jednak wniosek prezydenta Oświęcimia oraz opinię Małopolskiego Państwowego Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego, wojewoda małopolski skrócił zawieszenie ośrodków wsparcia w Oświęcimiu. Koronawirus nie ma zamiaru odpuścić, dlatego apelujemy do mieszkańców o rozsądek, rozwagę i zachowanie czujności. Bądźmy odpowiedzialni, bo nasza odpowiedzialność uchroni nas i innych od zachorowań. Zachowajmy stosowną odległość od innych osób, zasłaniajmy twarz oraz nos. Miejmy to na względzie podczas załatwienia spraw w urzędach, robienia zakupów w sklepach, na targowiskach, podróżując komunikacją miejską czy korzystając z ofert kulturalnych i wypoczywając na wakacjach. Nie odpuszczają również policjanci, którzy sprawdzają, jak oświęcimianie stosują się do zaleceń sanitarnych.
Policjanci razem z inspektorami sanepidu odwiedzają placówki handlowe, placówki usługowe oraz przedsiębiorców, sprawdzając, czy tam również są stosowane te przepisy. Na podstawie tych działań można powiedzieć, że ogromna większość mieszkańców Oświęcimia stosuje się do zaleceń, natomiast kilkadziesiąt interwencji dotyczących na przykład niezakładania maseczki wtedy, kiedy jest to nakazane, zakończyło się pouczeniami.
Oświęcimski Strategiczny Program Rządowy będzie kontynuowany. Szósta edycja programu została przyjęta w lipcu przez Radę Ministrów. Do beneficjentów projektu trafi z budżetu państwa sześćdziesiąt jeden milionów sześćset tysięcy złotych. Oświęcim, podobnie jak gmina Oświęcim i powiat oświęcimski, otrzyma w przeciągu najbliższych pięciu lat piętnaście milionów czterysta tysięcy złotych. Z kolei Chełmek i Brzeszcze będą miały po siedem milionów siedemset tysięcy złotych.
Z punktu widzenia miasta Oświęcim przedstawiliśmy kilka propozycji, które naszym zdaniem są istotne zarówno właśnie do tego najbliższego otoczenia Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau, ale także i przestrzeni Starego Miasta. Znajdujemy się tutaj w obszarze Parku Zasole. Zrealizowaliśmy kilka lat temu pierwszy etap, myślę, że bardzo dobrze przyjęty przez mieszkańców, szczególnie osiedla Zasole. Jest to miejsce, gdzie często możemy spotkać i zarówno dzieci, ale i starszych, którzy wypoczywają właśnie w tej przestrzeni. Przygotowaliśmy też kolejny etap tutaj właśnie w tej przestrzeni, gdzie stoimy, w którym będą ujęte propozycje może nie tak, bym powiedział, intensywne jak w tej pierwszej części, ale bardziej właśnie związane z, z naturą, z zielenią. Będzie ścieżka spacerowa, będzie też ten projekt, który tutaj od kilku lat realizujemy, Aleja Drzew Pamięci, będzie siedemnaście drzew zasadzonych z różnych miast ze świata, które będziemy tutaj właśnie chcieli zasadzić. Ale oczywiście też to nie tylko to zadanie. To zadanie będziemy realizować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, natomiast kolejnym zadaniem jest realizacja parkingu w obszarze Starego Miasta. Też zadanie bardzo potrzebne, dlatego że ilość miejsc parkingowych w obszarze Starego Miasta jest niewystarczająca. Wszyscy wiemy, że borykamy się tam z ogromnymi problemami. Dlatego też przygotowaliśmy propozycję, myślę, dość ciekawą. Ten projekt umożliwi parkowanie dla stu sześćdziesięciu samochodów, ale jednocześnie też ten projekt zawiera propozycję otwarcia tej przestrzeni i uatrakcyjnienia ją jako otwarty amfiteatr, gdzie będziemy mogli realizować też przedsięwzięcia kulturalne, różnego rodzaju eventy i, i myślę i koncerty, i plenerowe kino, więc daje to możliwości różnego rodzaju działań i, i propozycji, które byśmy chcieli w tej części też realizować. Kolejnym zadaniem, które będziemy, ujęliśmy w projekcie O S P R-u dotyczącym miasta Oświęcim, to ulica Chopina. Ta ulica jest też mocno już zniszczona, zdewastowana i dlatego też podjęliśmy decyzję, by tą ulicę właśnie ująć w ramach Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego.
Program zaczyna się od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to nowe rozdanie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku i tak w kolejnych latach przewidujemy w roku dwudziestym pierwszym remont ulicy Greglów w Babicach, Wyspiańskiego, Sobieskiego i Śniadeckiego w Oświęcimiu, jak również ulicę Nideckiego w Oświęcimiu. Lata dwa dwadzieścia jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa to remont ulicy Niwy, ulicy Sportowej oraz Ofiar Faszyzmu w Brzezince. Na lata dwa tysiące dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy rozpisaliśmy remont ulicy Wysokie Brzegi oraz Szpitalnej w Oświęcimiu. Kolejne lata dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery to ulica Browarna i ulica Borska w Harmężach. I na koniec w latach dwa tysiące dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć to ulica Męczeństwa Narodów w Brzezince. Tak mniej więcej wygląda harmonogram rozpisany, zaakceptowany przez organizatora.
Oświęcimski Strategiczny Program Rządowy powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, aby uporządkować tereny wokół byłego obozu, a także by wesprzeć miasto w rozwiązywaniu problemów dotyczących między innymi infrastruktury i poprawy dostępności komunikacyjnej dla odwiedzających miejsce pamięci. Pierwszego września uczniowie wrócą do szkół. W Oświęcimiu zgodnie z wytycznymi M E N podstawowym modelem nauczania w szkołach podstawowych mają być zajęcia stacjonarne. Będzie też możliwy model mieszany, a przy większym zagrożeniu epidemiologicznym w grę będzie wchodzić przejście wszystkich uczniów na edukację zdalną. Jednak tradycyjna forma nauki będzie od pierwszego września wyglądać nieco inaczej.
Dyrektorzy będą wykorzystywać różne wejścia w swoich szkołach, zależnie od możliwości budynku. Dyrektorzy będą e, organizować tak zajęcia, żeby dzieci jeden trzy, czyli te młodsze, nie mieszały się z dziećmi starszymi, czyli w innych momentach będą mieć przerwy, nieco inną organizację zajęć.
Podstawowym założeniem przy pracy szkoły jest przypisanie poszczególnych klas do konkretnych sal lekcyjnych. Oznacza to, że dzieci nie będą przemieszczały się pomiędzy salami lekcyjnymi, będą uczyły się w konkretnej sali. To nauczyciel będzie przychodził na poszczególne zajęcia, no oczywiście z wyjątkiem tych zajęć, gdzie to miejsce musimy zmienić, czyli na przykład w przypadku zajęć informatyki czy zajęć wychowania fizycznego. Dodatkowo praca szkoły została też przypisana jakoby do pięter, czyli na drugim piętrze szkoły uczą się tylko dzieci najmłodsze, to są dzieci od klas od jeden do cztery i kolejno na pierwszym piętrze i na parterze szkoły uczą się już dzieci starsze. I ta zasada również obowiązuje w czasie przerw międzylekcyjnych, tak żeby przez cały czas ta praca w szkole mogła być w ten sposób zorganizowana, że dzieci między klasami mają ten kontakt ze sobą ograniczony. I z tego samego powodu też ym, zmianie organizacji musi ulec praca i kuchni, i świetlicy, bo młodsze dzieciaki będą dostawały obiad do klasy, natomiast starsze dzieci będą jadły obiad w jadalni szkolnej, ale też z podziałem na klasy.
Jednym z większych problemów będzie zapewnienie opieki na świetlicy, z której zwykle korzysta dużo dzieci.
Bardzo bym prosił, apelowałbym do rodziców, że jeżeli ich sytuacja rodzinna, sytuacja domowa nie wymusza konieczności oddawania pod opiekę świetlicową ich dzieci, to żeby te dzieci jednak wracały do domu jak najszybciej, a na świetlicy pozostawały tylko dzieci, które naprawdę nie ma innego wyjścia i muszą na tej świetlicy pozostawać.
Od września ruszają też przedszkola.
Główny inspektor sanitarny wydał zalecenie określające metraż pomieszczenia przysługujący na jedno dziecko. I z tego metrażu w dość prosty sposób można wyliczyć, że część grup przedszkolnych nie będzie mogło pracować w swoim pełnym składzie dwudziestu pięciu dzieci, tylko ich liczba będzie musiała być ograniczona zależnie od wielkości sali, czy sala jest przechodnia, czy nieprzechodnia oraz dostępu do toalety. I te techniczne warunki e, będą limitować liczbę dzieci w przedszkolu. Na dzień dzisiejszy zastanawiamy się, jak, jak decydować, jak podejmować decyzje, bo nie mamy określonych żadnych warunków odgórnych dających nam takie upoważnienia, więc w tym momencie wszystkie dzieci mogą przyjść do przedszkola, ale może się okazać, że w, w którymś momencie przyjmowania dzieci okaże się, że więcej się już nie zmieści ze względów technicznych i zaleceń Głównego Inspektora Sanitarnego.
Oświęcimskie Centrum Kultury zaprasza do sekcji zainteresowań i zespołów tanecznych. Zapisy na sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy będą przyjmowane od trzeciego do osiemnastego września.
Ogłosimy zapisy tylko do takich grup i zespołów artystycznych, w których nie jest konieczny bliski kontakt. Już wkrótce w naszej gazecie Głos Ziemi Oświęcimskiej oraz na stronie Oświęcimskiego Centrum Kultury ukaże się pełna informacja o tym, na jakie zajęcia uruchamiamy zapisy zarówno w Oświęcimskim Centrum Kultury, jak również w Osiedlowym Domu Kultury Zasole. Zapisy przyjmować będziemy w terminie od trzeciego do osiemnastego września, ale już w przyszłym tygodniu będzie można sprawdzić, jakie zajęcia planujemy i z jakich zajęć mogą skorzystać zarówno dzieci, młodzież, jak również dorośli. Zapraszamy Państwa do sprawdzenia tej oferty i zapraszamy do, do udziału w tych zajęciach.
Urząd Miasta Oświęcim zaprasza czwartego września o godzinie siedemnastej na koncert na trawie nad Sołą. Na bulwarach przy strefie wypoczynku zagra zespół Axis Lab z Bielska Białej.
Szanowni Państwo, siedząc tu na tym kocu, na naszych oświęcimskich bulwarach, w pięknych okolicznościach przyrody, chciałbym bardzo serdecznie zaprosić na koncert na trawie właśnie i właśnie tu, nad naszą Sołą. Na bulwarach w piątek czwartego września o godzinie siedemnastej odbędzie się niecodzienny koncert zespołu z Bielska Białej, który już gościliśmy tutaj dwa lata temu. W tym roku również wprowadzał nas w magiczny nastrój naturalnej muzyki wśród drzew, krzewów, rzeki. Serdecznie zapraszamy na kocach, zapraszamy na nasze leżaki, które przygotujemy dla Państwa przy domku wypoczynkowym. Zapraszamy do wspólnego spędzania czasu i naładowania baterii na jesienny czas. Zapraszam czwartego września w piątek o siedemnastej.
Na każdy koncert zespół przygotowuje oryginalny premierowy materiał, co w połączeniu z improwizacją jest niespodzianką zarówno dla odbiorców, jak i samych wykonawców. Wydarzenie odbędzie się zgodnie z obowiązującymi w dniu imprezy zaleceniami sanitarnymi związanymi z epidemią COVID dziewiętnaście. dwudziestego dziewiątego sierpnia o godzinie dziewiętnastej na rynku odbędzie się premierowy pokaz filmu Oświęcim Praga. Na to wydarzenie zapraszają Mirosław Ganobis wraz z twórcami filmu oraz miasto Oświęcim. Po filmie odbędzie się spotkanie z reżyserem i twórcami filmu. Premierowy pokaz poprzedzi prezentacja filmu Oświęcimski Kartel Rybny, która odbędzie się o godzinie siedemnastej trzydzieści. Film o Pradze produkowanej przed wojną w Oświęcimiu będzie można też zobaczyć w niedzielę trzydziestego sierpnia. Pierwsza projekcja będzie o godzinie siedemnastej, a druga po dezynfekcji siedzeń o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. I jeszcze jedno zaproszenie. Muzeum Zamek zaprasza na Święto Miasta Historycznie dwudziestego dziewiątego i trzydziestego sierpnia. Można wziąć udział w grze o niepodległą w tunelach pod zamkiem. Interaktywna trasa historyczna przybliża nam dwa wątki z historii naszego miasta. Potyczkę prusko-austriacką o dworzec oświęcimski z roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego oraz wydarzenia związane z pierwszą wojną światową i tworzeniem się Legionów Polskich. Drugą odsłoną tegorocznego wydarzenia są warsztaty rodzinne z Pragą w tle, które odbędą się trzydziestego sierpnia w ratuszu przy rynku głównym numer dwa. Uczestnicy zajęć będą mogli zobaczyć oryginalny samochód Oświęcim Praga, model Baby z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego, znajdujący się na ekspozycji w przestrzeniach historii Dzieje miasta Oświęcimia. Podczas warsztatów Praga Baby na porcelanie każdy uczestnik ozdobi własny porcelanowy kubek motywem samochodu. Dodatkowo przed budynkiem ratusza będzie można wykonać sobie pamiątkowe zdjęcie przy fotościance z grafiką samochodu Praga Baby. Zapisy na te wydarzenia pod numerem telefonu trzydzieści trzy osiemset czterdzieści dwa czterdzieści cztery dwadzieścia siedem. Ilość miejsc ograniczona, decyduje kolejność zgłoszeń.